Mega fajnie, słuchajcie, mamy pierwsze jajko znalezione, właśnie to, o którym mówiłem. I oczywiście, manko, ja jestem Manek i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyć iEgg dwanaście Max Pro. Tak, słuchajcie, jak zdobyć jedno właśnie z jajek z eventu Egg Hunt, tak? Więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak zdobyć więcej jajek, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, zostawić suba z dzwonem, a ja wam to wszystko, słuchajcie, tutaj pokażę i opowiem. Więc dzisiaj, żeby zdobyć takie jajeczko, to musimy znaleźć, słuchajcie, takiego dzbana tutaj, co stoi przy samochodzie. Dobra, widzę go, widzę go, już tam jest. Ale mam fajny plecaczek, słuchajcie, mam sobie tutaj taką e, Rokię. Rokia T sześć trzy dziesięć. No, powinno być Nokia, no ale no nie wiem co. Dobra, słuchajcie. Mamy tutaj typka, który sobie stoi i on pewnie nam coś tam powie. Więc idziemy do niego. To jest, słuchajcie, tutaj pierwszy krok, jaki trzeba zrobić. O, właśnie, to jest jakiś egg, tutaj Eggmaster. I słuchajcie, to o coś on to nam po będzie mówił. Dobra, dobra, ziomek, skończę już, łopie, bo nie ma czasu. Dobra, słuchajcie, i co mamy tutaj zrobić? Naszym zadaniem jest, słuchajcie, tutaj rozkodować właśnie trzy takie maszyny, ponieważ mamy trzy części jajek. Oczywiście nie, od razu wam powiem, że nie w każdym, nie na każdym takim właśnie komputerku nam się uda, ale zobaczymy. I co tutaj robimy, słuchajcie, podchodzimy, klikamy sobie E, na dole mamy cyferki i musimy je, słuchajcie, wpisywać po kolejności takiej, jak tutaj nam yy, podaje. Myk, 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 maneczek tu szybko programuje, pyk. Patrzcie, jak maneczkowi idzie, proszę bardzo. I szybciutko, słuchajcie, zobaczymy, czy mamy, czy mamy pierwszą część jajka. Widzicie, tutaj nie mamy, dobra, tutaj nie mamy, więc kurde, takie to... A miało tu być! No. Idziemy sobie, słuchajcie, dalej. Idziemy, słuchajcie, dalej i tu mamy jeszcze jedną maszynkę. Wszędzie, gdzie mamy, widzicie, takie strzałki w dół, to mamy jedno właśnie, z jedną z maszyn. Idziemy, dobra, dawaj, dawaj, lecimy, lecimy. I zobaczymy, co, czy tutaj nam się uda. Gdzie jest ta maszyna? Y, maszyna, ona gdzieś tu jest? Co? Dobra, słuchajcie, to, to niech będzie tutaj. Okej, lecimy. Lecimy jeden, jeden, zero, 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 jeden, zero, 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 myk, myk. Patrzcie, jak tu szybko idzie. Dobra, słuchajcie, tu musi być, musi być część jajka. I czy będzie? Też nie ma. Co za dzbany. Normalnie bym to rozwalił wszystko. Jak to może nie być? Słuchajcie, pójdziemy sobie na drugą stronę. O, tu będą na pewno jakieś takie szczęśliwe. Jak widzicie, nie jest to wcale takie łatwe. Musimy znaleźć trzy części. Górę, środek i dół. I będziemy mieć jajko. Okej, lecimy, lecimy. No nie, Manek, przecież to na, na tamtym odcinku, jak sobie, słuchajcie, testowałem, to to było szybciutko, słuchajcie. No, a wy oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, zostawić suba z dzwonem, bo tych odcinków naprawdę będzie dużo właśnie z Egg Hunta. I dobra, lecimy teraz tutaj i jedziemy z numerkami jeden, jeden, zero, jeden, zero, jeden, jeden, zero, jeden, jeden, zero, jeden, zero, jeden, zero, zero, myk, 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 myk. Dobra, słuchajcie, decoding i musi być już.
Jest, słuchajcie, mamy górę. Dobra, mamy y, górną część, więc idziemy dalej. Dobra, mamy, y, że tak powiem, trzydzieści trzy procent. Tutaj za ścianką jest kolejny, więc na pewno nam się już może uda, zobaczymy. Kurde, już bym chciał normalnie, albo tam wrócimy zaraz. Dobra, słuchajcie, teraz tutaj lecimy znowu z numerkami, musicie po kolei, żeby się nie pomylić. Spokojnie się to pisze, myk, myk, maneczek to tak już, wiecie, wprawę ma. Okej. I zobaczymy teraz. Decoding, decoding, dobra, dawać mi środek. Czy będzie? Jest, słuchajcie, mamy środek. I ja bym teraz wrócił, ja chyba sobie wrócę do tamtej maszyny, bo ona dalej znowu jest aktywna, więc podejdę do niej i może ona nam da, słuchajcie, trzecią część i powinno być cacy. Zaraz patrzymy, myk, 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 siemanko. I lecimy, słuchajcie, z numerkami. Myk, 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 myk. Dobra, okej, patrzymy, jak to wszystko idzie. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk i cyk. Dobra, słuchajcie, okej, i mamy to. I mamy, słuchajcie, jajko. Tak, mamy, słuchajcie, jajko. Jak widzicie, jest, wszystko udało się, tak. Więc mega fajnie, słuchajcie, mamy pierwsze jajko znalezione, właśnie to, o którym mówiłem. iEgg dwanaście Max Pro, tak, słuchajcie, więc jak widzicie, wszystko się udało. Mam nadzieję, że odcineczek się przydał. Jeżeli chcecie więcej jajek, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zostawić suba z dzwonem. Ja się już z wami żegnam i lecę szukać kolejnego jajka. Trzymajcie się, cześć!